Swoich czasów, a dokładniej w te wakacje, byłem jednym z najlepszych shade'ów na świecie oraz nawet najlepszym shade'em w Polsce. Jednakże jak widzicie, dość mocno mi się z tego shade'a spadło i do tytułu brakuje mi jednej gierki, ponieważ tak, będąc tak wysoko nie miałem tytułu. I w dzisiejszym filmie wbijemy sobie ten tytuł i odpowiemy na pytanie, czy mam realne szanse na powrót do topki. Także moi drodzy, witam bardzo serdecznie w lobby. Mamy naszego pięknego Shade'a, do którego nawet zakupiłem ostatnio skina. Skin sportowy, moi drodzy, Polacy na finałach światowych będą. Także trzymamy za kciuki za naszego tutaj Foota. Foot eSports, moi drodzy. Foot eSports musi wygrać. No a my lecimy z tą giereczką, no i cóż, no zobaczymy, no. Najpierw spróbujmy w ogóle to wbić, żeby rozmawiać o tej topce. Więc skupmy się na tej gierce. I zobaczymy po niej, jak wygląda moja sytuacja w rankingu aktualnie. Oczywiście, jeśli ją wygramy. Jak przegramy, to wypadałoby wygrać. No ale moi drodzy, ja zakładam, że nie przegram tutaj tensai, tensai moment, moi drodzy. Oj, Mandy low, Mandy low, ten dobrze. Teammate moi. To teraz gadżecik, cyk, jeden dead. Dobra, nice. To mamy 2 na 1, 2 na 1, dobra. Musimy się tutaj tensai ładną odpalić. W ogóle fun fact, dziś dopiero mi się wydawało, że coś... Znaczy, zapomniałem o tym, że Shade lata po wodzie, co nie? No błagam, Kit, dawaj. Nice, brawo. No i dziś sobie to znowu uświadomiłem, więc taki fun fact, moi drodzy. Ale dobra. Jesteśmy tutaj dość dobrze idzie, nie będę ukrywał. Tutaj Rico będzie starał się mi przeszkodzić. Dobra, padł Rico. Ojoj, prawie. Dobra, ej, dobra panowie, chill, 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 chill. Kapkę chillu, moi drodzy, tutaj. Pyk, pyk. I nie ma ich, moi drodzy. I łatwiutko wygrywamy, co o dziwo, ten mecz. No oczywiście Star Player, dziękuję bardzo, moi drodzy. No i oficjalnie mogę to powiedzieć, że w końcu po wakacjach mainowania udało się wbić tytuł na Shade'zie, moi drodzy. Ghosted. Let's go. Mi się zdawało, że on miał inny tytuł, ale okej, no jak widać mogłem się pomylić. I mamy tutaj 100 1000, przepraszam, blingu, dobra, dobra. To wiecie co, kupmy sobie może skinka tutaj jakiegoś, to tych nie stać mnie niestety, biedny jestem. Mamy Poco, ale do Poco mam fajnego skina. To kupmy sobie tego do Mandy, a co mi tam mamy blink, trzeba go wydawać.
No i pięknie, moi drodzy, skinek do Mandy wleciał. No i dobra, zobaczmy jak ten ranking, bo tego jestem ciekawy aktualnie. Sezon się niedawno zaczął. No globalnie zobaczmy w sumie najpierw, czy coś jeszcze zostało, czy tak już średnio bym powiedział. No już tak średnio bym powiedział. A w Polsce? 277, patrząc na to, że sezon się zaczął, nie jest źle. Ale no moi drodzy, często szczerze serio rozważyć, czy ja w tej topce będę miał szansę się znaleźć. I powiem tak. Jeśli będę grał w tą grę głównie Shade'em, to jest prawdopodobne, bo gram w tą grę Shade'em bardzo dużo. Ale jest szkoła. To też trzeba mieć na uwadze, bo szkoła jest no u mnie dość wymagająca. Czy inne zajęcia dodatkowe, życie prywatne, no trochę tego jest. Nie będę wam tego tutaj nic ściemniał. I tego czasu może po prostu braknąć. Ale wydaje mi się, że na pewno w tej takiej topce top 1000 byłbym w stanie bić się o nią będę w stanie. Czy o topkę globala będę się w stanie bić? To jest bardzo dobre pytanie. Powiem tak, z tym globalem może być naprawdę ciężko. Ale ta topka Polski, kurde, te top 200 na spokojnie, szczerze mi się wydaje, jest do osiągnięcia. No bądźmy szczerzy, no jeśli tak nawet regularnie, wiecie, dziennie po 10 pucharków przez 20 dni, to i tak już jest dużo. 10 pucharków przez 20 dni, to jest 200 pucharków już, moi drodzy, ponad, co nie? No to top 500 Polski miałbym gwarantowane przy takim biegu wydarzeń. No i w teorii, no, tą topkę Polski jestem w stanie, mi się wydaje, wycisnąć. Tak jak mówię, z tym globalem może być ciężko, ale jak będzie jakaś przerwa w szkole czy coś i będzie mi się znowu chciało tyle grać w Brawla, bo też nie ma co, moi drodzy, pamiętajcie, żeby grać w coś na siłę. Jak ci się nie chce, bo się wypalisz. A ja się bardzo nie chcę wypalić, bo mam genialnie naprawdę, w sensie mam dużo genialnych pomysłów na content z tej gierki chociażby. Ale tutaj, moi drodzy, unik w ścianie perfekcyjny. Aktualnie, kiedy nagrywam ten film, mam nagrane... Będę miał nagrane raczej pewnie 5 albo 7, 5 filmów będę miał nagrane. I 4 jeszcze będę dogrywał. I jeszcze reszta to właśnie jest do montażu. Te wszystkie filmy, czyli łącznie 9 za 2 tygodnie, będą do montażu, no chyba że jakiś wleci na kanał w międzyczasie, no to wtedy będzie ich mniej. No i sami widzicie, moi drodzy, że pomysł na content jest. Gorzej nieco z tym czasem. Ojej, ale groma mi tu chce wyłączyć. Mortiś, Mortiś, nie podoba mi się to. No to Mortisiowi się nie podoba, nie podoba mi się Mortiś, to nie musi tutaj być, moi drodzy. Znowu 3-1 i winek. Kudosika nawet dostałem, bardzo dziękuję za wsparcie. Tutaj mamy też w karnecie w ogóle. A 1000 monet to... Kurczę, liczyłem na jakiegoś stardropa. Dzisiaj legendarnego miałem, moi drodzy, swoją drogą, taki fun fact. No i też powoli zbliżamy się do nowego segmentu rekordów, to też warto odnotować.
Więc to z tego wam też pewnie dropnę za jakiś czas odcinek. No tutaj z tego Star Playera to tyle razy będę musiał dostać, ja nie wiem, czy ja do końca roku zdążę tyle razy dostać. No dobra, zagramy, moi drodzy, sobie tą jeszcze giereczkę i po niej sprawdzimy, który w tej topce kurde jestem. Ale Alien Fame u mnie w ogóle w teamie XD. Widzieliście to? Alien Fame. Ło. Ambitnie, tutaj kolega widzę. Oj, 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 tutaj moja niezgrabność prawie mnie kosztowała tutaj padnięcia. No i kosztowała mnie, jak widać, kosztuje. Ale tutaj bardzo ładnie Piper, bardzo ładnie wyczajona Piper. Wiecie co, żebym to przy tej Piperce został, bo widzę, że on tutaj, kolega tą Piperką genialnie gra. Alien Fame widać robi swoje, no u mnie póki to Solar dwójka. Ale też ostatnio tyle tych kredytów dropie, że to jest masakra, dobra. W tej gierce akurat jestem kierowany, co nie? No ale raz na trzy gierki można, mi się wydaje, co nie? Raz na trzy gierki kierowanym być można. Bo jeszcze, że mi tu teraz jakiś Leon wyskoczy. Leon z drugiej strony wyskoczy. Uj, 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 dobra. Ledwo, ledwo, ale się udało. To leczy. Tak, to leczy. No i super, to leczy. Otwiera Piperka mapę, więc okej. Czy dla nich z Greyem to dobrze? Gorzej dla mnie. No właśnie. Chyba że czekaj, czekaj. Zdążę. Nie zdążyłem, moi drodzy. Ajajaj. Klops. No i tutaj chyba niestety się losy rundy szykuje. Się nie podoba mi to, że tutaj otworzyli tą mapę. Wiecie? I problem może być taki, że ja tu jako Shade teraz mało zrobię. Więc szczerze muszę zrobić coś głupiego, czyli pójść na otwartą stronę, bo na zamkniętej się mnie zbytnio będą spodziewali po prostu. Jeśli Leon poszedłby na to... A poszedł! A ja uciekam. I jest super. Dobra. To jest szansa, moi drodzy, tutaj zrobić naprawdę ładny comeback. I to się uda. I to się udało, moi drodzy. Shade na otwartej przestrzeni, jak widzicie, też się idealnie sprawdza. Kolejny winek. 1059 pucharków. No i Sigma, jak to mówią w tych czasach płodzi. Poprawcie mnie, bo już stary jestem. Dobra, czy globalnie coś się udało? Chociaż nawet te top 1000, zaraz zobaczymy, ale wątpię. Shade. No nie ma jeszcze top globala, ile ma top 200 dajcie? No to już światowka, no to pewnie będzie, no 1500 pucharków do top 200, więc to jest dużo. Ale zobaczmy, jak tam w Polsce. 193, no czyli już top 200 Polski mam. Także no, moi drodzy, może się znajdę pod koniec sezonu gdzieś wyżej, kto wie, kto wie. Jakiś creator, kto to jest? Adik Marysia, nie znam. A Boltadik to jest, dobra, Boltadik. Pozdrawiam Boltadika, może ogląda. Tak nie kojarzyłem, ale to jak widzę, że to jego nick, no to.
To już wiem, o kogo chodzi, że tak to nazwę. No a tutaj nasz wnukolek na skromnym, czekajcie, jakiś creator zrazik. Obił mi się kolega. No pewnie widziałem content i chyba nawet kojarzę kościa. Także cóż, moi drodzy, no 193 miejsce w Polsce po tym filmie. Ja na pewno będę jeszcze dalej tutaj próbował wbijać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, wiecie co robić. Nie będę wam przypominał. No i cóż, możecie obciąć sobie któryś z filmów, których widzicie na ekranie. Któryś z nich jest dopasowany specjalnie pod was. W sensie playlista jest ogólna, bo zgaduję, że dam playlistę. Film jest specjalnie dobrany do was, do waszych preferencji według YouTube'a. Nie wiem, co w tych preferencjach macie, co wam tam siedzi, ale jak wam ten film poleca, to znaczy, że jest to coś dla was, dlatego polecam obczaić. I do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Narka!